Bierzemy się teraz za sprzątanie i będziemy ubierać choinkę. Tak! Co to jest tutaj za krzak? Wróciłaś do domu, tak? I będziesz ubierała z mamą choinkę. Tylko musimy jeszcze posprzątać, bo pierdzielnik mamy w domu. Bałagan mamy w domu. <laughs> I musimy posprzątać. I będziemy stroić taką dużą choinę, tak? Tutaj dopiero widać na naszym korytarzu, jaka ona jest duża. No ale powinna się zmieścić, raczej nie, nie, raczej nie będziemy jej skracać. Tak, córcia? Duża choinka jest. No duża jest. Rybko moja, słodka.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another.
Musimy delikatnie przyciąć końcówki, bo nam ubrudzi cały sufit. Także taka choinka, jak wiecie, trochę waży. Musimy właśnie przyciąć ją trochę, bo żywica nam po prostu pobrudzi sufit. Ocia! Jedna i druga przyszły. Jedna i druga kombinatorka. Zobacz, co tata tam robi. Co tata tam robi? Zobacz, jak przycina. Kornelcia bawi się tym cukierkiem, jak nie wiem co, pięknie. Skacze wręcz na niego. <laughs> Tak, włączyliśmy sobie muzę, powiedz. Już taką typowo świąteczną. I będziemy ubierać choinkę, tak? Wyspałam się w sklepie. Praktycznie przespałam całe zakupy w koszyku. I teraz mogę pomóc rodzicom. <laughs> Teraz pomożesz rodzicom dekorować. Jo.
Be kind to one another.
Choinka nam się, delikatnie mówiąc, przechyla, więc dobrze, że mamy ciężarki, to po prostu jakoś przykombinujemy, żeby ten stojak po prostu jakoś stał mocniej na podłodze, żeby ta choinka się nie przechylała w lewo, w prawo, bo niestety nam się giba. <laughs>
Muszę być, po pięć kilo muszę przynieść kogoś. To leci. Po pięć kilo musisz przynieść kogoś.
Co to za krzak tu stoi? <laughs> Co to za krzak tu jest?
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another.
Także choinka póki co stoi. Nie chcę przechwalać, bo w zeszłym roku, tak jak już mówiłam, trochę nam walnęła w nocy. Ale na razie stoi, mamy na razie, że będzie ok. Dobrze, że mamy taki stojak, taki najprostszy, zielony, wiecie, o taki. Dlatego, że właśnie możemy włożyć w niego ciężarki albo jakieś kamienie. O, ta już się wspina. I dzięki temu taką dużą choinkę możemy postawić, bo wiem, że są takie metalowe. One, one są ładniejsze, co prawda, niż ten mój zielony, no ale tam nie miałabym możliwości właśnie, żeby takie obciążenie tutaj dla choinki zrobić. A jednak taka choinka wymaga niestety obciążenia, żeby właśnie mogła sobie równiutko stać. Także brzydszy mamy właśnie ten stojak, ale praktyczniejszy. Ale jak widzicie, kupiłam sobie osłonkę właśnie taką na ten stojak i wcale nie będzie go widać, także jest na to rozwiązanie. Mhm.
Tam do góry po prostu.
A ta proszę bardzo, tak się bawi. Na Jaśku takiej się spodobał. No i wykrakałam niestety. Choinka nam właśnie walnęła na podłogę. No i Sylwester będzie teraz wyżynarką po prostu przycinał jej końcówkę. Ten koniec od choinki zakupiliśmy już teoretycznie przygotowany, ale niestety jest teraz za chudy. No i musimy delikatnie go obciąć, bo gdyby był teraz delikatniej grubszy, to łatwiej by to było dostosować. Tak nam się wydaje przynajmniej. No i Sylwester po prostu trochę dziabnie wyżynarką, żeby, ten koń, to, żeby tą końcówkę skrócić. No i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się ustawić. Czyli teraz co?
Dobra.
Cały ten pień? Sylwek jeszcze udziałał jednak troszeczkę tego.
O, na początku tyle, a później jeszcze jednak taki kawałek.
Tak. Kawałek. No i teraz praktycznie większość tego, tego dołu wchodzi nam w ten stojak, jak widzicie.
O, pyk.
I tutaj widać, opa!
I tu hmm.
Także mam nadzieję, że teraz nam nie walnie.
Bo spróbujmy na razie postawić ją tak, jak jest teraz.
No tak, tak. I zobaczymy.
Jak będzie się przechylała jednak, no to wtedy po prostu ciapniemy to całość, albo kawałek jeszcze.
Nie, całość to nie, bo ja gałązki nie chcę stracić.
Nie. No to po prostu kawałek w takim razie jeszcze i wtedy no, o tą gałązkę trzeba będzie po prostu usunąć.
No dobra, ewentualnie.
No bo gotowe.
Jak się rozłoży choinkę, czyli się usunie to zabezpieczonko, to będzie stabilniejsze.
Ale powiem Ci, że szersza jest ta choinka niż w zeszłym roku.
No.
Jest niższa, na pewno jest niższa, ale jest szersza.
Jest.
No i trochę na, mam wrażenie, że ta główka była wcześniej taka gęściejsza. Więcej było tych gałęzi. Ale ładna jest, ładniej wygląda tutaj niż w sklepie, co? Te gałęzie w sklepie były takie zmarznięte i one nawet tak do końca nie chciały opaść. Tutaj już nabrały tej ciepłej temperatury i już ładniej ta choinka naprawdę wygląda. Zobaczcie, jak nasze dziecko ładnie siedzi w swoim siedzisku. Ja nie wiem, jak ty tą nogę wyjmujesz. Jak ty tą pyciulę wyjmujesz? Gamoniu ty mały. O, cwaniak. Ale ładna jest, jest ogromna, jest taka szeroka, bym powiedziała, ale jest przepiękna po prostu.
To jednak ciężarki nie są potrzebne na całe szczęście.
Jak przycięliśmy, to po prostu się ona y, dobrze ustawiła.
Dół jest dobrze trzyma, a po drugie, no, jak się rozwinęło z tej folii transportowej, no to wtedy tu jest na dole szeroko, tak więc jest stabilizacja. Dobrze.
No, także jednak tak.
No tu, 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 aby się nie przewróciło.
Więc jeszcze nie wiadomo, czy... Nie, nie mówmy hop, nie wiadomo jeszcze, czy nie będą potrzebne ciężarki, ale w razie czego są w zasięgu ręki.
Mamy. Warto.
To teraz póki stoi w tej pozycji, to założymy lampeczki i ją dosuniemy, a dopiero później ją przestroimy. Ale jest po prostu przepiękna. Tylko nie wiem, jak my ją dosuniemy, bo ona jest strasznie szeroka. Jak na nasz salon trochę za szeroka, ale damy radę.
Pierwsze ubieranie choineczki Kornelci.
Tak. Pierwsze święta Kornelci. Nasza Kornelcia urodziła się, słuchajcie, w Sylwestra, więc zrobiła nam dużą niespodziankę, bo urodziła się dwa tygodnie przed planowanym terminem. I są to jej pierwsze święta z nami.
Jeszcze święta pociesce, ale pierwsze na razie ubieranie choinki.
Tak. Pięć i pierwsze ubieranie choinki. Ale będzie miała zabawy, zobaczcie, ja już to widzę.
No już się nie można doczekać.
Wszystko jest tak, wszystko jest czerwone. To jak ona tam, wiesz, wszystko jej się rzuca w oczy.
O matko! <laughs> Ale masz ze rzeczy tutaj, co? Ojejciu! Zakładamy lampki teraz, wiesz, córcia? Najpierw lampki musimy założyć, później ustawić choinkę i dopiero bombki będziemy zakładać.
No właśnie, no szuka lampek, szuka lampek.
No, dobre pudło wybrała, <laughs> bo akurat tam są lampki.
Szukaj, wyciągaj wszystko, Kornelciu, wyciągaj wszystko.
Córcia!
Choinkę.
Pięknie układasz wszystko. No, tego lepiej, żebyś nie wyjmowała, bo to się może jeszcze przydać do prezentów, ale...
Babućka, to jest babuć, babuć, babućka. To jest babućka.
Korcia, a gdzie ty wlazłaś?
E.
<laughs> Gdzie ty tam wlazłaś? <laughs> Chyba jej się spodobało. Felcia chyba też zgłodniała. <laughs>
Kornelcia.
Felcia mówię, bo zobacz jak stoi.
A, no to. Ja powiedz, ja wiecznie głodna jestem.
Ale dostała dzisiaj trzy rarytasy, to i tak jest dużo.
O, powiedziałeś magiczne słowo.
Nie, nie powiedziałam, nie ogarnęła, bo tu masz jedzenie.
Właśnie spożarty znowu.
Nie, już trzy dostała, wystarczy. A ja dzisiaj w Lidlu dorwałam piękną gwiazdę betlejemską. Były dwa rodzaje. Ja kupiłam za piętnaście złotych, chyba taką mniejszą, była jeszcze za dwadzieścia pięć. Większa, ale ja stwierdziłam, że po prostu mi jest większa niepotrzebna, bo ja chciałam postawić ją na stół.
Ona i tak jest duża.
Tak, a ona i tak jest duża, a to była ta tańsza.
Ja to myślałem, że to jest ta większa.
Nie, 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 ja wzięłam specjalnie mniejszą, bo stwierdziłam, że po prostu mi akurat na stół nie jest większa potrzebna. No bo jakbym kupowała na grób czy coś takiego, no to bym kupiła większą, ale na stół nie jest mi potrzebna taka duża. Dolniczki mam do tego właśnie takie drewniane, więc idealnie będą pasowały, ale jest piękna. Także w Lidlu za piętnaście złotych kupiłam, jestem z niej strasznie zadowolona. Śliczna jest po prostu.
Mm.
Myślałam, że dzisiaj Kornelcia zobaczy jeszcze ubraną całą choinkę, ale nie da rady, bo już późna godzina, tak.
Późna godzina już jest. Chodź już śpiochać.
Jutro zobaczysz.
Gotowo.
Tak.
Chodź, pa, pa, pa.
Pa, pa, pa. Idę spać.
Mm.
<laughs>
Mm. Mm.
Pa, pa.
Pa, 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 pa. Już budzę. Idziemy śpiochać, chodź.
Teraz, kiedy powiesiliśmy pierwsze lampki, a jeszcze nawet nie do końca, przypomniało mi się, że w zeszłym roku obiecałam sobie, że dokupię jeszcze lampki choinkowe właśnie na naszą choinkę, ponieważ mamy ich za mało. Niby mamy dwa takie duże, wiecie, łańcuchy, ale to jest za mało. Więc ym, następne zakupy musimy w końcu kupić, bo to już jest chyba trzeci rok, jak ich nie dokupujemy, bo ciągle o tym zapominamy. Dlatego zawsze powtarzam, że warto zajrzeć do swoich pudeł. No ale pewne rzeczy można zauważyć dopiero, wiadomo, jak się coś robi, tak? Jak się ubiera choinkę, to można zauważyć, czego tak naprawdę brakuje.
Tylko w zależności też jak się ma jaką choinkę, bo w zeszłym roku mieliśmy mniejszą choinkę.
Nie, i było to samo, było to samo, było więcej, to by była bardziej widoczna.
Patrz. Ale super.
<laughs> I tak kupimy.
Także przycięliśmy choineczkę.
A dlaczego?
Przycięliśmy, żeby nie zahaczała nam o firaneczkę, żeby firaneczka się ładnie układała, bo że przycięliśmy to tak naprawdę od drugiej strony i od boku. No i tak naprawdę choinka nabrała jeszcze ładniejszego kształtu i mogliśmy dzięki temu ją wepchać tam w róg. Wygląda przebosko.
Król, król Cezar do was przemawia.
<laughs> W sumie dobrze, że przycięliśmy ten, tą górę, dlatego że zmieści się teraz gwiazda. Bałagan się narobił. Tak, także widzicie, choinka nabrała ładnego kształtu dzięki temu. No i ładnie będzie się układała firanka, bo tak to by zahaczało bardzo.
Ekipa sprzątająca. Felcia, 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 Felcia.
Piękny. Felcia! Felciu! Słodyci moja piękna, piękna jesteś! Super jesteś, psiak.
Dawaj mi szybko telefon, Sylwek. Matko, jak one siedzą we dwie.